Cześć, ja nazywam się Jakub Szwed, a to jest podcast Cyrk na poważnie. Jeśli twoją pasją bądź sposobem na życie jest akrobatyka, fire show, żonglerka, ekwilibrystyka, hula hop czy iluzja, to jest to program specjalnie dla ciebie. Jeśli interesuje cię artystyczny rozwój albo po prostu chcesz dowiedzieć się czegoś ciekawego o cyrku w jego najróżniejszych formach, to dobrze, że jesteś, bo właśnie zaczynamy. I oto jest trzeci odcinek Cyrku na poważnie. Witajcie bardzo serdecznie. I podobnie jak 2 tygodnie temu, na samym początku wielkie dzięki za wszystkie wiadomości, rozmowy i wasze przemyślenia na temat tego podcastu. Główną rzeczą, na którą zwracałyście uwagę, to to, że odcinek był faktycznie bardzo długi. Ten też jest całkiem, całkiem pokaźny, nie jest może tak długi jak ten poprzedni, ale żeby troszeczkę ułatwić tym z was, którzy wolą krótsze formy, krótsze fragmenty, na YouTubie podcastu można słuchać we fragmentach. Jeżeli chodzi o inne platformy, takie jak Spotify, Google czy Apple Podcasts, to tam odcinek w całości od początku do końca dla tych z Was, którzy wolą po prostu jeden długi odcinek. Dzisiaj w Cyrku na poważnie rozmawiamy o festiwalach. Z Joanną Reczek-Szwed porozmawiamy w Subiektywnie o na temat tego, po co w ogóle są nam festiwale i konkursy w środowisku cyrkowym. Podzielimy się też z Wami na końcu naszymi poradami, jak dostać się na konkurs cyrkowy. Specjalnym gościem tego odcinka będzie Tomasz Czyżewski, dyrektor artystyczny oraz inicjator Oleśnickiego Festiwalu Cyrkowo-Artystycznego. O planach na OFCE 2021 oraz innych rzeczach związanych z festiwalem będziemy rozmawiać właśnie z Tomkiem. A już teraz zapraszamy na cyrkowe wiadomości. Cyrkowe wiadomości przedstawiamy razem z Joanną Reczek-Szwed. Asia, dzisiaj zaczynamy od...
Zaczynamy od Europejskiego Cyrku Młodzieżowego, festiwalu, który odbywa się w Wiesbaden co 2 lata i jest to festiwal dla młodych, bo od 12 roku życia do 26 roku życia artyści są zaproszeni, występują w dwóch takich blokach wiekowych. Jest to festiwal wyjątkowy, muszę powiedzieć, chciałam się z tym podzielić, bo on nawet nie ma swojej strony internetowej. Jest organizowany przez miasto Wiesbaden, bardzo zaangażowanych, fajnych urzędników, którzy pracują nad tym projektem, zakochanych w cyrku. I właśnie w tym roku w końcu października, 28 do 31 października są zaplanowane spektakle już te z zakwalifikowanymi artystami, a zgłosić się można do 31 maja, oczywiście też z materiałem filmowym swojej etiudy. Co ciekawe, ten festiwal stawia, i to nawet bardzo wyraźnie mówi, na technikę, bo już w tych takich kryteriach oceny, które zawarł na swojej ulotce zgłoszeniowej, jest właśnie to, że na pierwszym miejscu jest technical performance, czyli te umiejętności techniczne.
A to jest fajny festiwal? Ty chyba byłaś kiedyś.
Byłam oglądać, jest rzeczywiście sympatyczny bardzo, odbywa się w namiocie cyrkowym w centrum miasta, więc jest to wyjątkowa atmosfera. Fajny festiwal, ale rzeczywiście to stawianie na umiejętności techniczne widać. Jest bardzo dużo tam artystów z Europy Wschodniej, Ukraina, Białoruś i rzeczywiście te na przykład balans na rękach, taki super precyzyjny, super techniczny, zdecydowanie to jest tam bardzo popularne.
To teraz z zupełnie innej beczki. 8 lutego startuje druga edycja projektu Ciało Przestrzeń Instytutu Teatralnego. Jest to program warsztatów zawierający różnorodne zajęcia, od świadomego i krytycznego posługiwania się ciałem do świadomej rezygnacji z kontroli, podążania za intuicją. Adresowany jest do aktorów, tancerzy, performerów i wszystkich, którym bliskie są pojęcia ruchu i ciała. Cykl potrwa od lutego do czerwca, a w każdym miesiącu inny prowadzący podzieli się swoją praktyką i metodą pracy. Ja ze swojej strony jako artysta cyrkowy powiem tylko, że każdy <laughs> warsztat taneczny się naprawdę przydaje, a te warsztaty tańca współczesnego, te metody, które zostały opracowane przez środowisko tancerzy współczesnych, są niesamowite w otwieraniu naszego ciała na różnorodną ekspresję i przydadzą się tak żonglerowi, jak akrobacie, hula hopistce i akrobatce.
Jeśli szukamy jakichś pozytywnych stron pandemii, to może być to na przykład właśnie Subcase Cyber, odbywający się już właściwie od 10 lat festiwal pokazujący sztukę cyrkową krajów skandynawskich. W tym roku możemy w tym dosyć prosty sposób uczestniczyć, no bo właśnie jest wersja cyfrowa, normalnie może byśmy się tam nie wybrali, ale od 15 do 21 lutego będziemy mogli uczestniczyć w tym wydarzeniu online i dowiedzieć się więcej na temat działania właśnie sceny skandynawskiej.
Kolejnym małym pandemicznym plusem jest to, że również online odbywać się będzie w tym roku Bristol Acro Convention 2021, czyli Brystolska Konwencja Akrobatyczna. Jak można konwencję dla akrobatów zrobić online? To jest bardzo ciekawe wyzwanie. Organizatorzy nawet zapewniają, że będą też elementy warsztatowe, elementy programu przeznaczone dla osób, które nie mieszkają z innym akrobatą czy inną akrobatką, a się izolują. Także zachęcamy, żeby odwiedzić stronę tego wydarzenia. Oczywiście wszystkie linki znajdziecie w opisie odcinka, a Brystolska Konwencja Akrobatyczna Online rusza 19 marca.
A jeśli chodzi o akrobatykę po angielsku przez internet, to jest również taka inicjatywa dla rodzin. Hanna i Kaja zapraszają na akrobatykę, acrobalance właściwie, Fly with Kaja, co w sobotę o 12:00 przez Zooma.
No to kontynuując jeszcze temat akrobatyki w internecie i warsztatów online, Żaneta Adamczyk, absolwentka Państwowej Szkoły Cyrkowej w Julinku, zaprasza na darmowe warsztaty online zatytułowane Stanie na rękach od podstaw. Odbędą się one 1 lutego o 20. Link do wydarzenia oczywiście w opisie. Żaneta podpowiada, żeby nie jeść za dużo wcześniej przed warsztatami. A teraz Asia zapowie moje wydarzenie.
Ale się stresuję teraz. We wtorek najbliższy o 19:00 kolejne konsultacje artystyczne live i będziecie mogli zadać wszystkie trudne pytania Jakubowi, jak zrobić dobrą etiudę tak, żeby się dostała na tę cyrkulację i nie tylko ze względów formalnych, ale żeby była po prostu dobra.
Jeszcze powiedz gdzie.
Oczywiście na fanpage'u Jakub Szwed Artystycznie.
I jeszcze może nie news, ale zaproszenie. Wszystkie osoby, które zajmują się tańcem, występami z hula hop, zachęcamy do tego, żeby dołączyć do społeczności hooping.pl, czy to zerkając na ich stronę internetową hooping.pl właśnie, czy to dołączając do facebookowej grupy. Tam dużo ciekawych informacji, dyskusje i też niedługo ogłoszenie na temat webinarium dotyczącego występowania z hula hop, podczas którego ja też będę się udzielał. Zachęcamy też, abyście przynajmniej co wtorek odwiedzały i odwiedzali fanpage Fundacji Sztukmistrze na Facebooku, bo tam Magda Martyniuk redaguje i wydaje biuletyn bardzo cyrkowy, czyli właśnie takie cyrkowe wiadomości, które ukazują się co tydzień właśnie we wtorki. A już za chwilę w segmencie Subiektywnie o rozmawiamy z Asią na temat tego, po co nam festiwale i konkursy. Zapraszamy.